Ja Państwa witam w miejscu, gdzie kiedyś była brama węgierska. Powstała dosłownie miesiąc temu.
Korona świętego Stefana to jest korona z korony świętego Stefana przekrzywiona.
Z krzyżem
Korona, wiadomo, symbol królewski. Kolei. To są cztery narodowe rzeki Węgry.
Ale kiedyś duże zakłady lniarskie były wizytówką Krosna na zewnątrz. Był skromnym nauczycielem, ale niezwykłym wynalazcą, bo też wynalazcą telewizji.
Znaczy dobry człowiek.
Dobry człowiek.
Po drugiej stronie późniejszy ratusz, ponieważ ten jak... I co najfajniejsze, że najciekawsze rzeczy były odkryte jednak w śmietniku średniowiecznym, który tutaj był, w tym miejscu. Tak, pierwszą osobą, która w ogóle zapoczątkowała i dała największy impuls do handlu winem, był słynny Szkot Robert Portius, który przybył tutaj ze Szkocji do Krosna. No i właśnie tutaj mamy przykład właśnie takiej pięknej architektury w tej kamienicy. Nie, to jest taki na razie, no w sumie taki śmietnik, prawdopodobnie jeżeli to jest... To znaczy tak, to są tradycyjne.
Firma Sandoz, oni się specjalizują.
Tak, słowa apasy na boku. Ponieważ dzisiaj ten patos to jest kojarzy się raczej negatywnie z rzemieślnikiem niezrzeszonym. Dlatego wszystkie były przymusowe. Tak, to jest w ogóle bardzo ciekawa maszynka. Ale to jest Ten kult faktycznie przez lata był bardzo silny i
Józef Michalik podjął decyzję, że ten obraz będzie koronowany jako...
kapelanów na kaplicy zamkowej, a w ramach takiej współpracy, rekompensaty tą kaplicę właśnie nazywa się Perłą Baroku. Jest to, drodzy Państwo, no, jedna z piękniejszych przykładów sztuki okresu baroku na całej ziemi, na obszarze całego kraju. Przygotowując kilka razy tam publikację i konferencję naukową, no, natrafiliśmy na dokumenty, które myślę,
Trzeba to powiedzieć.
no niestety.
Złamaliśmy tutaj.
Na dzień dzisiejszy mamy także tajemnicę Matki Bożej do Boga Wszechmogącego.
Ale to historyczne, bo kilka.
Wincenty Pol opisywał w swoich wierszach piękno tego zamku. W czasach renesansu przebywał tutaj wybitny węgierski poeta, odpowiednik naszego Kochanowskiego Balint Balosi.